Serwus, witam. Dzisiaj zajmiemy się montażem przełączników. Żaluzje, włączniki światła, gniazdka. Także przyszła nam tu paczka. Otwieramy ją sobie. I co nam będzie potrzebne? Łącznik jednobiegunowy, to na pewno. Mamy tutaj. To nam na pewno będzie potrzebne. Gniazda też, ale to w późniejszym etapie. Gniazda. Łącznik jednobiegunowy. Póki co jedna paczka starczy. Jednobiegunowy. Gniazda. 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 Ramki podwójne. Ramki pojedyncze. Tutaj mamy łącznik schodowy, ale pewnie będzie wymieszane razem. Same schodowe. Ok. Tutaj mamy dzwonkowe. Gniazdo, gniazdo na dwór. Gniazdo na dwór, gniazdo na dwór. Dzwonek, gniazdo. Czyli musimy znaleźć gdzieś paczkę jeszcze z żaluzyjnymi. Pewnie jakaś otwarta. Tu mamy same ramki.
No nic, właśnie wykonałem telefon do firmy, w której zamawiałem te wszystkie osprzęty. No i poinformowali mnie, że wysłali podobno maila, że nie mają na stanie tych przełączników i dojdą w przyszłym tygodniu. Pewnie gdzieś tam mail trafił do spamu, także no spokojnie, możemy ewentualnie dzisiaj zacząć montować to wszystko bez przełączników żaluzyjnych, a jak przyjdą żaluzyjne, to pokażę wam później, co dalej z tym robimy. No okej, tu mamy przewód z lampy, który idzie tutaj. Czyli ściągamy izolację. Ja to zawsze robię delikatnie nożem. Pamiętajcie, musicie uważać na palce. Mamy w budynku dosyć ciepło, także te przewody są fajne, miękkie. No i tak. Co jeszcze potrzebujemy do tego? Ja zawsze je obcinam jak najdalej w puszce. Ok. I co tu mamy dalej? Tu mamy tak. Zasilanie. Zasilanie. Odejście. Lampę na dworze. I kolejne odejście. Jeśli mamy głęboką puszkę, to spokojnie, spokojnie to wszystko pomieścimy. Musimy znowu podciągać izolację.
Roletami się na razie nie przejmujemy, bo do rolet jest puszczone osobne zasilanie. Także rolety nas w tym przypadku nie interesują, bo załatwimy ten przełącznik bardzo szybko. Mamy ekstra przewód, specjalnie tylko zasilanie do rolety i kabel z rolety. Pamiętajcie, róbcie to zawsze przed malowaniem, bo jeśli coś uszkodzicie, to malarze poprawią. A jeśli już, mówię tutaj o samych blachach, bo wiadomo, ramki to już później jest etap końcowy. Tam już nic nie można uszkodzić przy samych ramkach, jeśli wszystko zrobimy prosto i dobrze. Mówię tutaj o samych blachach, przełącznikach, gniazdach i tak dalej. Tak już chwaliłem, że są ładne, miękkie, a tu się jeszcze zdarzy gdzieniegdzie jakiś twardszy przewód. Przewody przychodzące, czyli zasilanie, i odchodzące, które idą tam później na dalsze pokoje, robię w pierwszej kolejności, bo to jest najważniejsze, żeby się nie pomylić w tym wszystkim. I został nam ostatni. To już mamy lampę z dworu.
Nożem mamy pewność, że jeśli będziemy to robić w miarę delikatnie, to niczego nie uszkodzimy. Oczywiście bardzo trzeba uważać na palce, tak jak już mówiłem wcześniej. No i tu sobie zawsze pomagam takimi obcinakami, żeby otworzyć. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy ewentualnie sobie pomóc czymś takim. Czyli za jeden przewód ciągniemy i on nam się otwiera aż do końca. Później bierzemy obcinaczki i tniemy izolację. I co my teraz z tym robimy? Żeby to wszystko miało ręce i nogi. Zobaczcie, ucinamy sobie je równo, w miarę tam na jakąś sensowną długość. Pamiętajcie, żeby nie sprzątać dwa razy. Ja sobie zawsze biorę przykładowo jakieś pudełeczko na odpady. I tutaj już mamy czyściutko. Później tylko miotła i sprawa załatwiona. Ok. Teraz śrubokręt i musimy sobie zrobić przejście do lampy z góry. Ok. I teraz tak. Niebieski. Niebieski, żółto-zielony, czyli 0 i uziemienie. Leci tutaj do drugiej puszki, gdzie mamy wszystkie zasilania. Staramy się to ładnie przełożyć. I postępujemy tak samo. Obcinamy. I co my teraz robimy? Co jeszcze potrzebujemy do lampy? Potrzebujemy jeszcze jeden przewód brązowy, który sobie tutaj elegancko również przeciągamy. To będzie nasze zasilanie lampy, nasza faza.
I już tu ją mamy. Obcinamy sobie ładnie. Przygotujcie sobie zawsze taki przewód. Taki kabelek brązowy lub czarny, żeby później nie kombinować. Załóżmy, czasami dają ludzie żółto-zielone, bo im zostają niebieskie, ale później przyjdzie co do czego, zacznie coś nie funkcjonować. No i kolejny elektryk, jak przyjdzie na awarię, to ma problem, bo nie wiem, musi mierzyć. No a taka usługa, no niestety, troszeczkę będzie was kosztować później. No i co robimy? Szczypce, fajne do odizolowania, super polecam. I sobie jedziemy z każdym po kolei. Odpowiednia długość też musi być zachowana, nie możemy tego odizolować za krótko. Tu jest taki regulator. No i co dalej? Kostki Wago. Czyli tak, fazowe. Ja zawsze się staram posortować te przewody w taki sposób, żeby się nie krzyżowały, żeby później można było ładnie to wszystko wpiąć do puszki. Tutaj jeszcze o jednym zapomniałem. No i ostatni. I mamy tak. Fazę mamy załatwioną. 0. I zostało nam uziemienie tego wszystkiego. Pamiętajcie, używajcie kostek Wago. Nie polecam żadnych tam skręcanych na śruby starych złączek. Za granicą to już jest dawno zabronione, żeby coś takiego w ogóle stosować. To ma być bezpieczne, że jak dotkniemy tutaj, nic nas nie pokopie.
I co nam zostało? Została nam ostatnia lampa na dwór. I teraz sobie ją skurujemy. A dlaczego robię to jako ostatni kabel? Dlatego, że żeby się nie pomylić i przypadkiem tego nie podpiąć od razu do fazy. Bo w włączniku chodzi o to, żeby sobie tą fazę po prostu podać. Okej. Jednak co niektóra jest trochę twarda. Okej. Obcinamy znowu. Tak. I o tym mówię. To jest nasza lampa na dwór, na którą podajemy fazy. Dlatego nie skurowałem tego wcześniej, żeby przypadkiem jej nie podpiąć na stałe. Oczywiście 0 i uziemienie od razu leci na stałe. Cak. Sobie jakoś dołem przejdę. Cak. Kawałeczek brązowego. I to będzie nasza faza do przełącznika. I tutaj, tak jak wspomniałem, tu mamy żaluzję, to nas w ogóle nie obchodzi, bo to jest całkiem inny obwód, całkiem inny bezpiecznik. Dlatego w tym przypadku możemy to sobie śmiało zostawić, aż sklep nam dośle to, czego nie mieli w asortymencie. No i co robimy? Staramy się to jak najdalej schować.
Już Wam pokazuję. Otwieramy sobie przełącznik. Śmieci wywalamy, klawisz też, pamiętajcie. Nie zakładajcie klawiszy, trzeba je odpiąć i pozostawić gdzieś w bezpiecznym miejscu. I zamawiajcie zawsze przełączniki na szybko złączki. One są tam trochę droższe, złotówka czy 50 groszy na sztuce, ale będzie Wam po prostu łatwiej to podpiąć. I tak, faza, czyli L jest od dołu. Czyli tutaj to, co sobie połączyliśmy z dołem, wpinamy do L i nasza lampa, która idzie tutaj od góry, wędruje na dwójce. I taki przełącznik mamy już gotowy. W drugim przypadku to samo. Otwieramy kolejny. Śmieci, plastik. I co? I tutaj mamy fazę, którą sobie teraz podłączyliśmy do kostki Wago, a to jest nasza lampa z dworu. Czyli co robimy? Pak i do dwójeczki. I patrzcie, wszystko ładnie wejdzie. Nie ma problemu. Nie trzeba stosować żadnych przedłużek. Co nam wystarczy? Wystarczą nam takie oto śruby, albo nawet i krótsze, w zależności od puszki. I tutaj taką instalację mamy wykonaną. Z żaluzjami pokażę Wam później, jak to wygląda i jak wszystko do mnie dotrze. Póki co chciałem się skupić, żeby pomału to mieszkanie zrobić do końca. Także myślę, że Wam pomogłem w tym. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie jakiegoś lajka, komentarz. Jak macie jakieś pytania, to też pytajcie. Łapka w górę, subskrypcja. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu. Na razie, hej.